Co się dzieje?
Jakiś pojebany typ ma crash out w mieście.
Nie zbliżać się! Nie chcę nikogo skrzywdzić! Jedyne kogo chcę to in...
Dobra, jesteśmy tu, żeby świętować, co nie? No co? Mogę zrobić sobie wolne. Wiecie, że też są inni bohaterowie, co nie?
Nie słuchacie! To nie jest o mnie! To o tysiącach ludzi, których zabił i inne życia, które zniszczył. Dlaczego jest ponad prawem? Dlaczego nigdy nie płaci za swoje zbrodnie? Gdzie jest, kiedy ludzie próbują naprawić swoje zniszczone życia?
Spokojnie, Ziutek, tylko czego tak naprawdę chcesz?
Czego chcę? Ja chcę! Ja chcę prawdy! Ja chcę sprawiedliwości! Ja chcę!
To ci starczy?
E, powstrzymam cię.
No to czekam. To jest bezcelowe. Dołączenie do Imperium sprawi, że Ziemia stanie się lepsza niż kiedykolwiek.
Nie. A co jak stawiam opór?
Po to tu jesteśmy, żeby powstrzymać ich opór, żeby pokazać, że są w błędzie, jakie to jest bezcelowe, że mogą być częścią czegoś większego. Lub zginąć.
Nie pozwolę ci!
Ua! Chcesz umrzeć dla tej planety? Dobra, to tylko siedemnaście lat! Mogę zawsze zacząć ponownie! Zrobić kolejnego bachora!
Tak!
Co ty wyprawiasz?
Jeżeli mam oglądać tą grę, miałbym lepszy widok z góry.
Przecież wiesz, że nie możesz. I tak wyglądasz jak dziwak, stojąc tutaj.
To jest jedna wielka strata czasu. Jest milion rzeczy, które mógłbym teraz robić.
Dawaj, Mark!
Chodź, bo przegapisz to!
Patrz na niego!
Pierwszy strajk!
Ty i ja stworzyliśmy go. Jest nasz. Jak jest szczęśliwy, my jesteśmy szczęśliwi. Widzisz, jak się uśmiecha? Jak możesz na niego patrzeć i nie czuć się tak samo? Im starsi się stajemy, tym ciężej nam tak się czuć.
Drugi strajk!
Ciężar życia nas przygniata. Ładnie, kochanie. Ale nasze dzieci przypominają nam o szczęściu na tym świecie. Przypominają nam dzieciństwo, pokazują, co jest ważne w życiu. To jest ludzkość.
Dawaj, dawaj, lecisz, Mark, lecisz!
No dawaj, Mark!
Leć, Mark, leć, Mark!
Leć, leć, leć!
Dawaj, synku, dasz radę.
I safe! Yeah!
Wow!
Widziałeś, tato? Widziałeś?
To było niesamowite!
Tak. Widziałem. Kurwa! Dlaczego mnie do tego zmusiłeś? Walczysz, żeby zobaczyć, jak wszyscy twoi bliscy umrą. Myśl, Mark! Przeżyjesz dłużej niż wszystkie słabe i nieznaczące istoty na tej planecie. Nieważne, co zrobisz, doświadczysz, jak ten cały świat upada i zamienia się w proch. Wszyscy i wszystko, co kochasz, przepadnie. Co ci zostanie po pięciuset latach?
Ty, tato, zostaniesz mi ty. Tato?
Jeszcze jeden tutaj. Bądź gotowy na moje przybycie, Glizdo. Dostałeś rozkazy, dostałeś czas. Dostałeś więcej swobody niż inni. Jednakże ta planeta nie jest przygotowana na przybycie naszego Imperium Viltrum.
G. Ale sobie moment wybrałeś.
Imperium przewidziało twoją upartość, dlatego wysłali mnie. Jestem Conquest i jestem twoją ostatnią szansą, by wykonać swój obowiązek.
Chyba nie rozumiesz. To wszystko to jest moja wina. Więc jedyną rzecz, którą teraz najbardziej potrzebuję, to zajebać w coś całą moją siłą.
Mm, dobrze. Gra!
Zatańczmy!
O, niezły ruchy.
O, tak! Rusz tam dupą, rusz tam dupą.
Hu.
Let's go! O, tak!
U.
Rusz tam dupą, rusz tam dupą.
Niezłe ruchy. Hu.
Let's go! Zatańczmy!